An elegant weapon for a more civilized age.
Siemano, z tej strony KlamerTV, a to nowa seria pod tytułem Minecraft Mody i w tej serii będę wam pokazywał różne mody. Oczywiście możecie mi też podsyłać nazwy modów, to chętnie dla was pokażę. No i bez dalszego gadania i wstępu przechodzimy do pierwszego modu, czyli Battle Towers. Jeśli nie wiecie, o co tu chodzi, to chodzi o to, że tutaj są no, bo oczywiście tam będzie wrzucony obrazek na filmik i tak dalej, więc chodzi o to, że mamy wieżę dużą i na końcu jest boss i tam możemy zbierać właśnie skrzynki, tam są mob spawnery i całe, gdy zabijemy bossa, cała ta wieża się zawala. Ale ja wam to przedstawię na podstawie właśnie tego, że pójdę tam do jednej z wież i po prostu wam to pokażę ręcznie, więc widzimy się już na jakiejś wieży, więc cześć. Witamy się w Battle Towerze i gdy już w końcu będziemy w tym Battle Towerze, widzimy, że są mob spawnery. Żeby oczywiście coś tutaj zrobić, musimy je najpierw zniszczyć, a potem dopiero możemy otwierać skrzynki i mamy gdzieś takie, no, lepsze rzeczy niż te nasionka. Ale przejdźmy może na górę, tutaj jak widzimy są moby, więc trzeba je pozabijać. I mamy coraz wyżej i już lepsze itemki, więc nie trzeba się o to martwić, że trzeba coś sobie zrobić, ale <coughs> przepraszam, jestem troszeczkę chory. Ale po prostu trzeba sobie zrobić jak najlepsze rzeczy, żeby tutaj przetrwać. Z tego powodu, że Battle Towerze jest bardzo trudno wygrać, jeszcze przy okazji z tym bossem. Boss może nas zabić bardzo szybko, z tego powodu, że jakbyśmy nie mieli zbroi, on może nas szybko zabić, bo jest bardzo silny. Ma dokładnie chyba 400 HP. I jest bardzo mocny, bo strzela kulkami z magmy. Jak już widzimy, przemieszczam się, o właśnie, o to chodziło. Znaleźliśmy lepszy skarb niż dotąd, czyli takie nasionka albo coś takiego. I dalej wchodzimy i tak będą jakieś właśnie lepsze rzeczy, właśnie czajnowe coś. I tutaj mamy bossa. Boss nas może łatwo zabić, ale gdy już go zabijemy, tu mamy skrzynkę. Akurat tak się zrobiło, że zrenderowało mi się w cholercie ich, ale bossa możemy łatwo zabić. Więc ja sobie wyciągam już diamentowy miecz. <coughs> Będziemy walić krytyki. I gdy już go zabijemy, możemy dostać właśnie takie rzeczy. Czyli dokładnie 6 diaksów, 6 redstone'a i 8 gliny. Z jego skrzynki możemy też dostać 4 redstone'a, Oraz perłę kresu. Zapomniałem jeszcze dodać, że gdy zabijemy bossa, cała wieża zacznie się rozwalać. Więc musimy jak najszybciej z niej uciekać. Nie wiadomo skąd, ale TNT wybucha w tej wieży, ale nie wiemy gdzie. Gdy zobaczymy tą całą wieżę, odkryjemy, że tutaj nic nie ma. Wieża automatycznie się niszczy. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa modyfikacja. Bardzo ją polecam. Więc jakby co, modyfikacja jest dostępna do pobrania u mnie na kanale. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach Minecrafta pokazanie modów. Znaczy, tak naprawdę to Minecraft mody. Tak, dokładnie. Więc widzimy się w następnym odcinku i nie będę zdradzał, co będzie w następnym odcinku. To wy będziecie wybierać, co będzie w następnym odcinku, co ja mam wam pokazać, więc cześć!